Ale to trzeba pogłaskać, tak? Na kasę. Jestem z dziewczynami! Jolanka, Dor- Dorota, o, widać nas wszystkie. Puste szklanki! Pusto, pić nie dają w tym Birmingham, ale idziemy teraz na jakiś mały shopping. Postaram się w Kiehl'sie wytępić próbki, bo czekam cały czas na zniżkę dwadzieścia procent. Także tutaj mam tyle rzeczy od dziewczyn. Dużo. Dziewczyny też mają dużo od nas, ode mnie, od siebie. Wszystko, du dużo, dużo. Jak Maharadża. <laughs> Dużo, dużo. No i idziemy pochodzić trochę i chciałam dzisiaj mieć zdjęcie z, z byczymi jajami. Także mam nadzieję, Dorota, że spełnisz jesteś.
Nie ma problemu, będziesz miała bycze jaja. Będziesz je trzymać tak na hak.
Na hajs. Nie zdjęcie, tylko film.
Ale mam taką zwykłą, nawet w torebce mam, tylko znałam tą, tą identyczny kolor.
Debenhams!
Lubię Glam Glowa, no i nie wiem jak wy, ale uwielbiam.
Ja miałam czarną i byłam zadowolona.
Bo uwielbiam, czarna jest najlepsza. Najlepsza.
I próbkę miałam gdzieś od ciebie, takiej nawilżającej.
No, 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 no. O, mają Gravity.
To jest ta, co Jeff, to jest ta taka na, na niebieska albo fioletowa.
No. Firming, ta fioletowa.
Widać cię? Jest. Jest. Ja bym chciała powąchać Too Faced.
Ty, no, jak wydasz w tym momencie coś?
Nie, że wydasz czterdzieści funtów, Dorota mówi... To, yy,
dziesięć funtów masz na kartę,
dziesięć funtów na kartę.
tak.
czyli trzy, czyli trzy dyszki. Tylko, że nic za funta nie znajdziesz tutaj, nie?
Jak trzy... Nie, jak... Nie, ja, ale jak trzy dyszki? Więcej.
Ale ja bym chciała, ja bym chciała jakiegoś lipsticka.
Czyli trzy dyszki będzie kosztowało to.
dziesięć procent to cztery funty.
Nie, dziesięć funtów.
A dziesięć funtów!
dziesięć.
A, ale to się opłaca.
No bardzo się opłaca. Ja ci powiem, w ogóle marki Too Faced kojarzy mi się z polskim.
No i Jola, jak pachnie? Pachnie piczą?
Ojej, weź.
Pachnie piczą?
Mm. Pachnie lepiej niż peach.
Jola, pachnie piczą?
Ja nie czuję zapachu.
Daj powąchać.
A mam strasznie wrażliwy nos.
Uwaga! Dorota, suń się.
Czym to pachnie?
No peachą, ale mój pachnie lepiej, bo ta jest za długo otwarta.
E, I dziewczyny mówią, że to pachnie jak iced tea. E, ja to, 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 tak.
O, ja poczułam iced tea. Ja teraz poczułam iced tea.
O!
Jak pachnie.
High five! High five!
Panie normalnie.
To która dla mnie?
Czekaj.
Ten kolor jest...
Najciemniejszy.
Myślisz?
No?
Ja myślałam o tym peachu.
Nie.
Czemu?
Lubisz jaśniejsze usta niż twoja twarz?
No? Kiedy jak mogę mieć jaśniejsze usta niż moja twarz? No proszę cię.
Do, e, maźniesz się, żebyś się nie maznęła po koszuli.
No właśnie ten, ten by się...
Nie, nie mazna się, nie mam nic.
Zobacz, jakie śliczne.
A co, a to, co to jest?
To jest cień. Ten o.
Ja nie mam żadnego, ale wiecie co, dla mnie, dla mnie ta paletka
Pici, ale piękny.
Ja ogólnie uważam, że Feeling Myself to jest, powinna być moja barwa, bo ja lubię feel myself every
Ale ładny.
ładna, no.
morning and every night.
Czemu jest... <laughs> To, to moim zdaniem w tej paletce jedyny peach to jest to. Te dwa, bo reszta to dla mnie to nie jest nic z brzoskwinią związanego.
Powiem ci, to jest przepiękny kolor. Ten kolor mam dzisiaj e, w tym...
Product placement.
E, w, <laughs> ten kolor mam w crease'ie, w tym face crease'ie.
Ale
<laughs> Ten produkt mam w krisie.
Ten mam... Nie, uwielbiam tą paletkę, naprawdę jest, mimo tego, że jest taka niepozorna, naprawdę jest fajna.
A masz jakąś tu Anka, czy nie?
Ale jak mu... Nic, ja mam z Too Face'a jedynie
Powąchaj. Nie?
Glam Glow?
nie do końca.
Powąchaj, no ładnie pachnie.
Na twarzy bym, dla mnie to byłoby za mocne.
O Jezu, ja bym to chciała zjechać.
O, przestań. Gdzie byś chciała? Ja bym cię widziała.
I one są tak, i one są takie tylko po jednym prosecco. Czy co myśmy tam piły?
My jesteśmy takie na trzeźwo.
Okej.
My?
Proszę powąchać e, właśnie nowy...
Zobaczymy, czy Anna mówi prawdę, tak?
Tak, moim zdaniem to śmierdzi jak Ludwik.
Dobra. O, ładnie. Co?
O, ten spoko, cynamonem.
No.
Ludwik?
Ty masz jakieś, coś, jakieś problemy z tymi.
Nie Ludwik, to bardziej mi amolem daje niż...
A co? Ale to nie jest przyjemny zapach.
Ja już mam tyle zapachów, że w ogóle nie wiem.
Albo jesteśmy przepsikane.
Ale ten ma podobno dawać tak wypilać trochę zęby. Do filmików.
Jakie to jest wielkie. Ludziów, ludziów jak mrówków.
Zrobię ci wstawki.
To robisz mi wstawki? Jesteśmy wspierające, bo nic nie kupiłyśmy w Debenhamsie, spędziłyśmy tam godzinę. Wszystkie coś kręcą. Wszystkie coś kręcą.
Wszystkie? Ja podsadzę cię. <laughs>
A
Siadasz na ogonie i potem będziesz ujeżdżać tego? Ujeżdżać ogon?
Na końcówkę!
myślisz, żebym wskoczyła?
Tutaj? No pewnie, że możesz z tej strony tak ten. A, a wchodzisz pod ten?
Dorota?
Zrobić ci? Ja ci zrobię, że ten, że...
A to ja tobie pierwsza.
I no przestań, ja nie będę ten.
Nie, ja chcę tak z przodu, zrobię sobie z nim selfie.
Ale wejdź.
Ale to trzeba pogłaskać, tak? Na kasę.
Chciała pogłaskać, ale poklepała.
Czekaj.
No.
Dobra, też nagram przed człowiekiem.
Z tej strony. Dawaj. Ty. Chodź tutaj. Nie. Turn around. Na, na.
Hello? Jolanta? <laughs> Właśnie się podnieciłam. Widziałam to.
Słodkie, nie?
Muzyka nie może być głośniej? Lip kit, lip kit, tutaj.
O, ja to...
Jesteś najgorsza. Mamy, mamy, mamy. Lip kity. Ja bym chciała ten cień w końcu kupić.
My musimy być tutaj, tak?
Czekajcie.
Kurwa, zaraz się...
Nie wiem, gdzie musimy być.
No tutaj.
Zmieścimy się?
Czekaj, czekaj.
Gdzie to mamy wrzucać? Dwa.
Ej, ale chodźcie sobie tu zrobimy.
Jest godzina prawie dwudziesta.
Uuu, już będzie uciekała od nas.
Ja bym jeszcze siedziała, ale mam ostatni pociąg teraz. Mam dwudziesta dwadzieścia pięć ostatni pociąg, a później mam o piątej rano. Ale mam, mam bilet otwarty, mogę wr- wrócić do końca maja.
Tak?
No, <laughs> ale nie, ale no. Także jeszcze tutaj sobie przyszliśmy na y, wodę z sokiem malinowym. I idziemy, odprowadzą mnie dziewczyny. Byliśmy na Chińczyku. Bardzo dobry chiński bufet. Gdzie byłyśmy?
E, Migmon?
Tak, właśnie. Byłyś, byłyśmy w Topshopie.
To ja ci teraz przeleję.
Patrzcie, byłyśmy w Topshopie, ale to już nie widać. Kupiłam sobie cień do powiek. Taki ładny. Robiłyśmy sobie zdjęcia. Pokażcie te zdjęcia.
Ani przelej.
Pokażcie.
Ani przelej. To będzie dla Doroty.
Nic nie przelewać. Ania nic nie chce. Proszę pokazać zdjęcia. Robiłyśmy sobie w budce.
Oj, nie, nie, nie. Z Jolą nie rozmawiamy. Z Jolą nie rozmawiamy. Jola jest złodziejka dobrych zdjęć.
Trzeba było?
<laughs>
Każda siedzi na przod, za przodzie i ma swoje najlepsze zdjęcia.
To, dla, to nie jest moje najlepsze.
A to to już za nią nie rozmawiaj.
Także o, proszę bardzo.
Już zabieram.
Ja mam najlepsze fokusowane.
Tak, fokusowana człowiek kciuk. Jesus Christ. Ale patrz, jak się Jola kontur trzyma. Nie?
No.
Jest.
No, a ty pokaż swoje.
Ja, poka ja pokażę jeszcze to, co ja robię. Oj, sorry.
Sorry.
Sorry? Excuse me. Także tutaj jeszcze... Gdzie to jest? Tutaj.
Jak schowała, żeby ci Dorota nie wysępiła.
<laughs> Żeby mi nie zamieniła. O, jest.
Ale ja swoje też schowałam.
Najlepsze jest to, bo to jest numer jeden, który w ogóle robiłyśmy, bo nie wiedziałyśmy, jak ta budka w ogóle działa.
To jest najlepsze, no.
Także za trzy funty myślę, że fajna rzecz. Także nie mam ani kubka ze Starbucksa, bo brzydkie kubki mają z Birmingham. Nie mam magnesu, ale mam fajne zdjęcie. I czekamy, aż tam pan nam zrobi wodę z sokiem.
I wspomnienia.
I wspomnienia. <laughs>